Po raz pierwszy od 37 lat cały archipelag pokryty jest lodem. Od Stawego Lądarza po Otwarte Morze. Lód jest zbyt cienki, by utrzymać pojazd, ale gruby, by mogły po nim pływać łodzie. Może za to utrzymać żołnierza na łyżwach. Dlatego was tu zebrałem. So, witajcie w operacji Czarny Krab. Waszą misją jest przeprawa przez lód z Tesenoi do ośrodka badawczego Na Udo. Bokiem, za liniami wroga, jak krab ciemności.